Siemaneczko, z tej strony Kura Workout, przed wami vlog numer pięć. Witam moich stałych subskrybentów, stałych widzów, którzy aktywnie udzielają się na moim kanale, którzy aktywnie oglądają moje filmiki i śledzą mój kanał. Dziękuję wam, że jesteście, dzięki wam wiem, że mam dla kogo nagrywać te filmiki, te vlogi, między innymi ten vlog, który nagrywam w tej chwili. Witam oczywiście też osoby nowe, mam nadzieję, że spodobają wam się moje filmiki i również zasubskrybujecie mój kanał. No i oczywiście witam hejterów, czyli te osoby, które tak naprawdę najmocniej mnie motywują, najbardziej mnie napędzają do ciężkich treningów. Uwierzcie, że bez was nie byłoby mnie na, na tym poziomie, na którym jestem w tej chwili, więc wielkie pozderki dla was. I teraz, jak mam to w zwyczaju, przedstawiam po kolei, co będzie się działo w tym vlogu. Po pierwsze przedstawiam wam nowe bluzy z nowymi wzorami, które zaczynam produkować dla was. Jedną z tych bluz mam w tej chwili na sobie, wygląda następująco. Oczywiście przedstawię dużo dokładnie tą bluzę w dalszej części vloga. Kolejną rzeczą, która będzie w tym vlogu, to konkurs, kolejny już konkurs, tym razem do wygrania czapka Hannibal for King, którą mam w tej chwili na głowie. Jest to czapka koloru czarnego, typu snapback, tak jak widzicie. Jest to czapka od Hannibala, tak jak powiedziałem. Wygrałem ją na zawodach Bar Battle w Warszawie, które były organizowane w ramach międzynarodowych targów F I W E. W samej postaci Hannibala myślę, że nie muszę jakoś przedstawiać szczegółowo. Myślę, że każdy, kto ćwiczy street workout i, i kto zaczyna, to orientuje się mniej więcej, kim jest ta postać. Mogę tylko tak na szybko powiedzieć, że jest to ojciec street workoutu, czyli osoba, która jako jedna z pierwszych zaczęła, zaczęła udostępniać filmiki na YouTubie i rozprzestrzeniać ten sport na cały świat. Mnie osobiście właśnie ta osoba też zmotywowała do tego sportu. No, oglądałem się filmiku właśnie z udziałem Hannibala i postanowiłem, że chcę robić takie same rzeczy co on. No i w trzeciej części vloga odpowiem na wasze pytania, które zadawaliście mi pod wcześniejszymi vlogami w komentarzach na YouTubie. Przód bluzy wygląda następująco, a tak wygląda jej tył. Przód wygląda następująco. Mamy tutaj logo moje Kura Workout, czyli nabita kura. No i oprócz tego napis pod kołnierzykiem z przodu Street Workout My Life, czyli Street Workout moim życiem. Yy, ogólnie bluza bardzo wygodna. Materiał jest gramatury trzysta gram, czyli nie jest za cienka i nie jest za gruba. Yy, tutaj mamy ściągacz, tak jak widzicie, kilkucentymetrowy. Yy, na rękawach również mamy ściągacze, podwójne szycie. Yy, no i yy, kołnierzyk yy, również podwójne szycie, yy, nie powinien się rozciągać.
Tył bluzy wygląda następująco. Mamy tu trzy poziome napisy. Pierwszy z nich to No Excuses, czyli bez wymówek, Sport Lifestyle, czyli sportowy tryb życia i Ambition Over Everything, czyli ambicje ponad wszystko. Y, Oprócz tego mamy duży napis na całe plecy Never Give Up, mm, czyli nigdy się nie poddawaj. Wszystko oczywiście koloru złotego. Y, No i pod kołnierzykiem napis Kura Workout, od kogo pochodzi ta bluza. No i tak wyglądają bluzy, które będę dla Was produkował. Moim zdaniem wyszły bardzo spoko. Y, Fajne hasła motywacyjne, sam oczywiście je wymyślałem i wstawiałem na tą bluzę. Ym, Złoty kolor bardzo dobrze się prezentuje na czarnej bluzie. Y, Jest to kolor, który jest odblaskowy, ponieważ jest to folia flex. Y, W nocy na przykład inne druki są niewidoczne, y, a druki y, flex złotego koloru stale są widoczne nawet gdy jest ciemno. Dodatkowo gdy mamy dobre naświetlenie znów, to światło się odbija i daje nam bardzo fajny efekt. Wtedy te napisy widać jeszcze lepiej. Y, No i tak jak mówię, jest bardzo fajny efekt tego wszystkiego. Jeżeli oczywiście ktoś jest chętny na taką bluzę, to zapraszam na priv. Y, Posiadam rozmiary od S do X X L bodajże. Y, Podam Wam rozmiarówkę, czyli długość rękawa, szerokość bluzy w klatce i długość bluzy od kołnierza po sam dół. Y, Teraz przejdziemy do opisu i prezentacji przedmiotu konkursu, czyli do prezentacji czapki Hannibal for King, tej, którą mam na głowie. Ym, No i potem przejdziemy do zasad konkursu, czyli co musicie zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie. Do czapka, mm, oczywiście z koloru czarnego, jak już pewnie dostrzegliście. Tutaj na przodzie macie y, logo Hannibala, jest to korona. Y, Tutaj macie napis H F K, czyli Hannibal for King. Y, Z tyłu czapki macie y, logo sponsora Hannibala, czyli logo Treka. Y, No jest typu y, snapback, czyli regulacja jest y, szerokości tej czapki. Możemy sobie ją regulować y, w zależności od y, wielkości naszej głowy. Zasady konkursu są takie same jak y, ostatnio, czyli tego vloga, którego teraz nagrywam, udostępnię od razu po wrzuceniu na YouTube'a na mój fanpage, y, na mój fanpage Kura Handstand Street Workout. Y, Będzie widniał tak jak ten post, będziecie musieli go polubić, następnie y, udostępnić wpisując konkurs dużych liter. Potem przechodzicie do góry strony, klikacie opcję zaproś znajomych do polubienia tej strony. Zapraszacie tutaj pięćdziesiąt osób y, ze swoich znajomych do polubienia mojej strony. Y, I na samym końcu piszecie pod tym postem, który udostępnię, y, w komentarzu zrobione. Y, Ja sprawdzę, czy wykonaliście te cztery y, punkty. Y, No i potem będę losował na kolejnym vlogu. Y, Wyniki będą szóstego grudnia.
Będę losował osobę na waszych oczach, tak jak to robiłem wcześniej. Z tych wszystkich osób, które wykonały te cztery rzeczy i napisały zrobione w komentarzu. Powycinam nazwiska, wrzucę do jakiejś urny, no i na kamerce będę losował osobę, która wygra czapkę Hannibal for King. Teraz przejdziemy do pytań. Pytanie numer jeden. Mam pytanie odnośnie twojego treningu brzucha. Mówiłeś, że trenowałeś brzuch pięć sześć razy w tygodniu, nie odczuwałeś bólu dzień po treningu, skoro trenowałeś prawie codziennie. Zależy na początku oczywiście zakwasy są przy każdym ćwiczeniu, ale potem jak już przyzwyczaimy nasze ciało, to leci tylko wytrzymałość do przodu, a, a zakwasy zanikają, czyli po prostu nie pojawiają się nam zakwasy, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tych wszystkich ruchów, które wykonujemy dzień po dniu, te same i podobne powtórzenia, podobne sety. Chyba że zaczniemy wykonywać dużo więcej powtórzeń lub ćwiczenia bardziej takie obciążające nasz organizm, to oczywiście jest możliwość wystąpienia zakwasów. Ja je właśnie w takich momentach mam. Pytanie numer dwa. Kura, czemu hejtujesz siłownię? Hejtuję to może złe słowo, ale bardziej jestem zniesmaczony do tego typu aktywności fizycznej. Oczywiście nie mówię, że siłownia jest zła, ale bardzo duża liczba osób ćwiczących tam zapomina, po co powinno się ćwiczyć. Przede wszystkim powinniśmy być sprawni, powinniśmy podnosić naszą funkcjonalność w życiu codziennym, a bardzo dużo osób widzi tylko masę mięśniową, odżywki, sterydy, jak największy ciężar na wolnych, ciężar, na wolnych ciężarach czy na maszynach. Po tym wszystkim funkcjonalność w życiu codziennym maleje. Osoby na przykład ćwiczące nawet dziesięć lat mają problemy z wejściem na czwarte piętro z zakupami. Oczywiście jest też niewielki odłamek osób, które ćwiczą na siłowni, łącząc wolne ciężary z ćwiczeniami kalistenicznymi czy ćwiczeniami z własną masą ciała. Rozciągają się i nie nabierają niepotrzebnej masy, utrzymują całe ciało w bardzo dobrej funkcjonalności potrzebnej do życia codziennego. Pytanie numer trzy. Czy w S W bardzo trzeba się skupiać na kondycji? Po pierwsze, kondycję możemy mieć albo w siłówce, czyli w ćwiczeniach podstawowych jak podciągnięcia, dipy, pompki, i możemy mieć też wytrzymałość, kondycję w elementach, czyli taka bardziej pod pokazy czy zawody freestyle. Moim zdaniem warto sobie wyrabiać taką kondycję, wtedy jesteśmy bardziej przygotowani do czynności, które musimy zrobić codziennie. Jesteśmy bardziej wytrzymali, mamy też kondycję do na przykład różnych sportów innych, a dodatkowo na na przykład zawodach jakichś tam freestyle'owych możemy pokazywać występ prawie przez cały czas na podobnym poziomie. Nie jest tak, że na przykład zaczynamy od bardzo ciężkich elementów, a potem już widać, że jesteśmy zmęczeni, musimy troszeczkę pochodzić, zwlekamy z kolejnym Ćwiczenie musimy do niego się przygotować kondycyjnie, musimy wyrównać nasz oddech, no i wtedy oczywiście ten występ gorzej, gorzej jest odbierany przez sędziów. Pytanie numer cztery. Czy wstanie na rękach ma znaczenie siła przedramion i nadgarstki? Jak najbardziej tak. I przedramiona i nadgarstki muszą być silne. Dodatkowo nadgarstki muszą być rozciągnięte, abyśmy nie odczuwali dyskomfortu. Siła przedramion nadgarstków wpływa bardzo na naszą równowagę w staniu na rękach, w miejscu przede wszystkim. Gdy musimy uciskać palcami ziemię, wtedy czym mocniejsze przedramiona, tym łatwiej możemy się wybronić przed przewróceniem się na plecy, a silne i sztywne nadgarstki dają nam lepszą kontrolę i stabilizację w staniu na rękach. Pytanie numer pięć. Jak łączysz trening z życiem codziennym, szkoła, obowiązki? Zazwyczaj kładę się spać koło północy, wstaję tak zazwyczaj koło siódmej nad ranem, idę do szkoły, wracam koło czternastej piętnastej, wtedy się kładę na godzinkę spać, żebym się zregenerował po, po szkole i żebym był w dobrej formie do wykonania dobrego treningu efektywnego. Teraz akurat mam jazdy na prawko, więc czasem idę na jazdy, a jak nie mam, no to od razu idę na trening po tym śnie. Po treningu wracam do domu i się zazwyczaj uczę lub odpoczywam. Jeżeli nie mam nic do nauki, no to zajmuję się Facebookiem, sprawami właśnie związanymi ze street workoutem, z moim fanpage'em, no albo z YouTube'em. Pytanie numer sześć. Dlaczego nie ćwiczysz nóg? Nie ćwiczę nóg z tego względu, że obciążałyby mnie w ćwiczeniach statycznych. Może zacznę je ćwiczyć, ale bardziej pod siłę eksplozywną i rzeźbę, abym nie nabierał niepotrzebnej mi masy mięśniowej. No ale jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie, do czego dojdziemy. Pytanie numer siedem. Czy uważasz, że suplementy są zdrowe i potrzebne? Wyjaśnij swoją odpowiedź. Na suplementach się nie znam za bardzo, tak szczerze, ponieważ z nich nie korzystam tak naprawdę. Jeżeli coś nastawy, jakieś witaminy, no to okej, ale reszty rzeczy raczej nie popieram. Dużo osób mówi, że są potrzebne. Ja na razie mam młody organizm, daję radę bez nich, jak, naj, jak najdłużej chcę przy tym zostać. Poza tym mam większą satysfakcję, że ćwiczę o zwykłym jedzeniu i wszystko wypracowałem ciężkimi treningami, bez żadnych wspomagaczy i niepotrzebnej chemii. Pytanie numer osiem. Jakie są najlepsze ćwiczenia na lędźwie? Stosowałem dużo ćwiczeń na lędźwie. Same lędźwia bardzo mocno się wzmacniałem już bardziej zaawansowanymi ćwiczeniami, jak już troszeczkę ktoś ćwiczy dłużej, takimi jak front, flaga, planche, dragon flag. No ja właśnie takimi rzeczami je wzmacniam przede wszystkim, bo tak jak mówię, nie wykonuję już bazy, czyli tych ćwiczeń łatwiejszych, tylko bardziej się skupiam na samych elementach, czyli wzmacniam już sobie te lędźwia, wykonując po prostu, próbując jakieś nowe elementy, czy wykonując jakieś stare, szlifując je.
Ale na początek dla takich osób początkujących polecam mostki, rozjazdy na kółku lub bez niego, z przytrzymaniem w fazie rozjazdu, no i ćwiczenia na brzuchu, unoszenie wyprostowanych nóg i rąk w tym samym czasie jak najwyżej i przytrzymywanie kilka sekund. Pytanie numer dziewięć. Mieszasz swój trening z, przedme- z przedmiotami typu opona, liny, pierścienie gimnastyczne, hantle, czy jednak samo ciało? Ja preferuję trening z własną masą ciała. Z tych rzeczy, które wymieniłeś, no to tylko pierścienie gimnastyczne, chociaż też bardzo rzadko. Pytanie numer dziesięć. Czy poświęcisz filmik z treningiem na siłę eksplozywną nóg, skoki i takie tam? Może w przyszłości tak, na razie nie mam takiego celu. Musiałbym pierw troszeczkę wgłębić się w ten trening, w trening nóg. Zobaczymy, co będzie za jakiś czas. Pytanie numer jedenaście. Kura, trzymasz nadwyżkę kaloryczną? Szczerze mówiąc, mam gdzieś dietę i w ogóle nie obliczam, ile kalorii jem dziennie. Staram się po prostu spożywać tyle jedzenia, abym po prostu nie chodził głodny. Nie jem wcale tak dużo. Powiedziałbym, że mało. Ostatnio dodałem sobie taki jeden posiłek w szkole, który ma dosyć sporo kalorii. Może opowiem o nim w kolejnym vlogu. Przede wszystkim staram się jeść treściwy obiad, bo ja jestem, mam już tak chyba w psychice zakodowane, że jak zjem dobry obiad, no to resztę dnia czuję się bardzo dobrze, jak zjem słaby obiad, to co bym nie zjadł później, no to i tak czuję się nie za bardzo. Posiłek potem jem przed treningiem, po śnie jakiś tam, żebym po prostu miał też kalorie na trening i tą energię. Potem po treningu wracam do domu, jem posiłek potreningowy, no i sam, na sam koniec sobie jem coś na noc, też dosyć treściwego, żeby po prostu nie budził się w nocy z głodem w brzuchu. Pytanie numer dwanaście. Da się coś zrobić z odciskami, żeby nie bolały? Problem odcisków dosięga każdego, kto zaczyna. Osoby, które zaczynają, mają właśnie problemy z tymi odciskami. Jak już ktoś ćwiczy dwa trzy lata lub dłużej, mają już te odciski wyrobione, są twarde i się nie zrywają. Jeżeli to tylko jakaś mała część naskórka tam nam odchodzi, no a, a te osoby właśnie, które zaczynają, no to robią się nowe odciski, czasem nawet bez odcisku od razu im się zrywa skóra, no to wtedy jest duży ból, trzeba to przyznać. Ja sam odczuwam odciski dopiero po naprawdę długim treningu na drążku, ale następnego dnia szybko się regenerują, już nie bolą. Dużo osób poleca rękawiczki czy inne rzeczy, ale jestem zdania, że street workout to street workout. Jakieś używanie miękkich rękawiczek czy gąbek mija się z celem, ponieważ powinieneś być w każdej chwili gotowy na wykonanie jakiegoś elementu, no to w końcu jest street workout.
na ulicy i nie będziesz wtedy przecież leciał do domu po rękawiczki, czy wyciągał z kieszeni i zakładał. Trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić i czym dłużej ćwiczymy, tym te odciski i nasze dłonie są odporniejsze na jakieś zerwania i ogólnie na ból. No i zbliżamy się do końca vloga. Jeżeli ktoś jest chętny na zakup bluzy, to oczywiście piszcie do mnie na priv. Zapraszam wszystkich, wszystkich, którzy oglądają ten filmik, do wzięcia udziału w konkursie oczywiście. Sądzę, że nagroda jest naprawdę spoko. Przede wszystkim jest coś znacząca, ponieważ jest od osoby, która coś wniosła do tego sportu przede wszystkim. Zapraszam też osoby nowe, które oglądają mnie po raz pierwszy, do zasubskrybowania kanału. No i jeżeli filmik się podobał, dajecie lajka, komentujecie, czego mogą dotyczyć kolejne poradniki, kolejne vlogi, no i kolejne moje filmiki. No i to na tyle. Siła z wami, wariaty. Nie poddajemy się nigdy.